Witam wszystkich. Dzisiaj demontujemy oryginalny tłumik od chińskiego silnika i będziemy montować nowy tłumiczek, a bardziej taki dyfuzor do niego. Porównamy sobie dźwięk oryginalnego z nowo zakupionym dyfuzorem. Poza montażem dyfuzora zamontuję dzisiaj szarpak do niego. Zobaczymy, czy ten gadżet w ogóle się sprawdzi, czy za pomocą tego szarpaka odpalimy silnik. Bierzemy się do dzieła. Biorę się za demontaż starego tłumika. Tu akurat nie będzie dużego problemu, bo trzymają go tylko dwie śruby. Pisaliście, że ten oryginalny, oryginalny tłumik po prostu bardzo mocno dławi ten silnik. Przekonamy się. Zobaczcie, nie będzie mi pasowało, ale chyba wiem, co zrobić z tym. Jeżeli przyłożę, to zobaczcie, będę miał szczelinę i nie dociągnie mi, a nie chcę tak na siłę śrubami próbować docisnąć tej szczeliny, bo wadzi mi tu o, o ramę. Musiałbym delikatnie, delikatnie rurę wygiąć i wydaje mi się, że będzie ok. Wkręcę. O kur... Oho, to ja biurko podnoszę. To nie będzie takie proste. Nic. Nic, a nic. Ach. To nie takie proste jednak. O kurde, zobaczcie. Ostro. Z całym kuźwa i madełkiem. Zobaczcie. Bez młota nie robota. Ale dostał naprawdę kilka dobrych strzałów z <laughs> naprawdę dużego młota. No i delikatnie mi się podprostował. Po przyłożeniu ładnie dolega. Do tego mam nawet delikatny luz na ramie, więc jest naprawdę spoko. I montujemy. Kolanko fajnie, naprawdę bardzo stabilnie przykręcone. I co nam tu zostało? Zamontowanie tylko dyfuzora, a jest to banalnie proste, bo tylko nakładamy dyfuzor. Tu akurat pasuje wszystko ładnie. I spinamy go sprężynkami. Dyfuzorek mamy zamontowany. Fajnie się to wszystko trzyma. Weźmy się za montaż szarpaka. Zobaczmy, jak to chodzi.
Montujemy teraz ten element od szarpaka w ten sposób, że tymi wyżłobieniami haczy nam o magneto, czyli wystarczy nałożyć tak, żeby nam o, zahaczyło o magneto i skręcamy. Nakładamy teraz szarpak. Delikatnie musimy sobie tutaj znaleźć odpowiednie miejsce. O, ładnie za pierwszym razem się udało. I zostało nam przykręcić pokrywę. Przy okazji pozdrawiam wszystkich ze ściany. No i sprawdźmy wreszcie, czy gadżet z Chin przyniesie rezultat i uda nam się odpalić chiński silnik. I próbujemy. O! Nic. Powiem tylko tak, że strasznie głośno chodzi na samym dyfuzorze. Yy, musi być na pewno zamontowany jakiś tłumik końcowy. Mam od Komara. Zamontuję od Komara, zobaczymy, jak to będzie chodziło na yy, dyfuzorze z tłumikiem od Komara. No i zobaczcie, jak ładnie wygląda ten tłumiczek od Komara. Powiem Wam, że idealnie się wpasował i w kolorystykę roweru, i ogólnego, ogólnego wyglądu. Odpalimy go sobie, zobaczymy, jak chodzi na tym tłumiku. Zgasł. Ale odpalmy go sobie jeszcze raz. Delikatne ma przedmuchy. Jeszcze sprawdzimy sobie tłumik od jawki, jak chodzi.
No i ta wersja z tłumikiem od Komara zostaje. No i po robocie. Szarpak zamontowany, super gadżet, dyfuzorek dołączony, tłumik od Komara przyczepiony. Jutro jadę sobie troszeczkę nim pojeździć. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam. Hej!